Wreszcie wyszedłem z mojej kryjówki, ale co to jest? Co to jest? Czy to jest odzwierciedlenie moich najgorszych myśli? Tak, to jest armia kurczaków! Kamerzysta, chodź, tu uciekamy! Nie, one zawładną światem! On zawładną światem, kamerzysta, oni nas zabiją! Uciekamy, uciekamy! Dobra, uciekłem. Do pułapki. Myślą, że jestem idiotą. Jesteś u celu. Okej. A, kurczaki, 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 dużo kurczaków.
Co tu robi w domu? Jest tam ktoś?
No, jestem, jestem. Skąd jesteś?
Pochodzę z Michanowa.
Michanowa? Nie znam, pa- nie znam y, miasta.
Mm, to jest tam daleko, tam gdzie jest Biedronka.
Aha, a tam jest Biedronka. Nie wiedziałem, zawsze się tam gubiłem. Chcesz się czegoś napić?
Bardzo chętnie.
To chodź. Trzymaj. Siadaj i pijemy. Ugh.
Ach, od razu lepiej.
Jeszcze jedną.
No.
I jeszcze jedną. Trzymaj. Skończyły się. Eee, ale tu się tego nazbierało. Chodź, idziemy stąd. Szła niemiecka do lasecka do zielonego.
Dzieweczka do
Ale była głośna impreza. Adam, Adam, ała, Adam, a! Ała.